Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak dzięki stronie lazyfollow.pl zdobyć więcej polubień pod wybranym przez siebie postem na Facebooku. Jesteśmy na stronie głównej, mamy tu parę zakładek. Nas interesuje Facebook, więc wybieramy drugą. Następnie spośród trzech opcji wybieramy trzecią, czyli Facebook polubienia posta. Wybieramy interesującą nas ilość, ja wybiorę 200 i klikamy zamów. Następnie musimy wkleić w tym polu link do posta, który nas interesuje. Ja wybiorę posta z naszej strony, kopiuję link i wklejam w pole. Teraz wystarczy uzupełnić swoje dane. Po uzupełnieniu danych wybieramy interesującą nas metodę płatności. Ja wybiorę Blik i klikamy przejdź do płatności. Jak widzicie, mamy kwotę, mamy maila, wpisujemy swój kod Blik i klikamy zapłać. Płatność przeszła, mamy potwierdzenie, więc teraz wystarczy poczekać, aż pod naszym postem pojawią się nowe polubienia.